Powiem ci, że cię kocham. A teraz będzie wers. Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę o nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy. Tego nie umiem śpiewać.
Ja się boję przyznać do tego, do moich uczuć i do wszystkiego, co w mojej głowie i sercu skrywam. Przy tobie kłamię i przyjaźnią to nazywam. Co jest prawdą, nie dowiesz się, dopóki twoje serce pierwsze głośno nie przemówi. Musisz mi pokazać, że zależy tobie na mnie, inaczej moich uczuć nie odtajnię. Chociaż mały znak, spojrzenie jedno, skromny uśmiech da mi pewność. Nie chcę ukrywać tego, co czuję, ale śmiałości nieco mi brakuje. Chcę ukrzyczeć, że cię kocham już od dawna, lecz panika to bariera twarda. Każdego ranka obiecuję sobie, że ci powiem, ale gdy cię widzę, pęka mi jest koniec.
Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Gdybym być przy tobie, myślę u nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy.
Nie chcę ciebie stracić, ale co będzie, jeśli się okaże, że zdanie masz odmienne? Co się stanie, jeśli nie chcesz czegoś więcej? Do mnie się zniechęcisz i odejdziesz. Bliżej się poznajmy, możemy spróbować. Zrobię, ile w mojej mocy, nie będziesz żałować. Poprowadzę cię ku niebu i tam zamieszkamy. Tyle serc złamanych, bo nie spróbowali. Tyle łez wylanych nocami w poduszkę. I modlitwa o to, że nareszcie usnę, że odpłynę i spotkam ciebie w snach i że chociaż tam nasza miłość będzie trwać. Chcę być z tobą, przeganiam złe myśli. Czy to w ogóle się urzeczywistni? Wmawiam sobie, że nadejdzie dzień, gdy do naszych uczuć razem przyznamy się.
Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę u nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy. Nie powiem ci, że cię kocham, myślisz, że to jest przyjaźń. Boję się, że odejdziesz, gdybym to ujawniła. Chcę być przy tobie, myślę u nas w tajemnicy. Ukrywam moje prawdziwe uczucia w ciszy. Nie powiem ci, że cię kocham. Nie powiem ci, że cię kocham. Nie powiem ci, że cię kocham. Nie powiem ci, że cię kocham.